Cała stawka ustawiona, czekamy zatem na czerwone światła i na walkę. Przemek Lemanek, Jerzy Glac wystartowali, dojazd do pierwszego zakrętu. Tam na pewno będzie bardzo, bardzo ciasno. Za chwilę zobaczymy to ujęcie i już tam zaczynają się tasować na samym starcie do tego wyścigu. Nikt na razie nie został wypchnięty i to jest dobra wiadomość. No i tam Drago Racing mocno naciska, później trochę przerwy i trzech kolejnych kierowców. Wracamy do tego, a no właśnie, tutaj dosyć mocne uderzenie w bandę i jeszcze tam poprawka. To był chyba Kotarski, jeśli dobrze zauważyłem.
Tam Jerzy Glac próbuje ataku od wewnętrznej. To może być atak udany, ale był tam kontakt.
A i doszło do kontaktu!
Utrzymał się jakimś cudem w torze Przemek Lemanek, choć wydawało mi się, że będzie już po wszystkim. No i jestem ciekaw, jak do tego później już na spokojnie podejdą sędziowie, ale w tym momencie Jerzy Glac na prowadzeniu, za nim Maciejewski i zapewne podrażniony, rozruszony Maciejewski.
Ale uwaga, uwaga! Maciejewski teraz wskakuje na pierwsze miejsce.
Zastanawiam się, czy Jerzy Glac nie puszcza teraz po prostu specjalnie Przemka Lemanka, nie oddaje tej pozycji na torze.
To chyba jest kara. Tak jest.
Kamil Grabowski z Williams Esports Academy z najlepszym czasem 2:02.235. Tutaj też walka, Libront spada na siódmą pozycję, Rak na piątym miejscu, Rybaczuk na miejscu szóstym.
No i właśnie, to jest walka o piąte miejsce. Rak Rybaczuk. Michał Rak cały czas na piątym miejscu, ale Rybaczuk będzie się teraz wychylał. To jest nieco dłuższy fragment prostej i Rybaczuk zyskuje pozycję, wskakuje na piąte miejsce. Michał Rak chyba będzie musiał się obejść smakiem w tej sytuacji.
Opóźnione dohamowanie zostawia mu miejsce i to jest atak nieudany ostatecznie.
Nieudany, <laughs> ale trzeba było chwilę zaczekać. Jeszcze teraz ponowienie od zewnętrznej, ale z powrotem od wewnętrznej jest w tym momencie, to jest walka Nastalczyk, Śmiałek, Grzonka.
Grabowski na szóstej pozycji w tym momencie. Ma Łuczaka za sobą, ale to jeszcze nie koniec tej walki. Łuczak się odgryza, Grabowski będzie znowu od wewnętrznej i kolejny zakręt w lewo faworyzuje właśnie Grabowskiego, ale musi uważać! Bokiem postawiło teraz jego samochód, uratował się, wraca na tor. To nie będzie aż tak gigantyczna strata, jak mogłaby być, gdyby skończył w bandzie, ale tam jakieś ostrzeżenia też będą.
Wierzbicki po prawej stronie, Grabowski po lewej. Obserwujemy to wszystko z kamery Żerebca.
No ale Konrad Żerebiec też czeka, bo tutaj może dojść do jakiegoś kontaktu i może móc to wykorzystać. Przykleił się teraz do Wierzbickiego.
Trzy samochody obok siebie.
No i chyba Grabowski wyjdzie z tego zwycięsko. Poczekajmy. Nie, nie. Jednak Grabowski dziewiąty, Wierzbicki ósmy w tym momencie.
Teraz Łuczak wskakuje za Raka na piątą pozycję. To był udany atak w samej końcówce.
Teraz wpadnie na metę Maciejewski, tak jest, 2,5 sekundy za nim, czyli powiększyła się dosyć mocno ta różnica między Kubą Maciejewskim a Przemkiem Lemankiem. Brawo, Kuba. No to co, gotowi do rywalizacji numer 2 na Sebring w odwróconej kolejności. Przypominamy jeszcze raz, zgasły czerwone światła i ruszyli Konrad Żerebiec i Nikodem Wierzbicki z pierwszego rzędu w środku stawki. Tam znowu na pewno będzie ciasno w pierwszym zakręcie i tutaj trzeba pojechać bardzo, bardzo schludnie.
Żerebiec, Wierzbicki, Grabowski, tutaj się nic nie zmieniło, ale tam Rak traci pozycję i to bardzo mocno.
Ależ wyrzuciło kogoś w pierwszym zakręcie.
Łuczak też.
Grzonka trzyma się dzielnie. Przed nim Przemek Lemanek, za nim Kuba Maciejewski, Mateusz Łuczak na ósmej pozycji i oni sobie zbudowali już przewagę. Atakuje teraz Przemek Lemanek Rybaczuka i wskakuje na czwarte miejsce. Mamy pojedynek Wierzbickiego z Jagodzińskim. To jest walka o 11. pozycję. Jadą teraz bok w bok i na ten pojedynek zwracamy w tym momencie uwagę. No i muszą tutaj jechać ostrożnie. Składają się w 17. Żerebiec, Grabowski od wewnętrznej, będzie teraz Żerebiec od zewnętrznej, Grabowski, no i później ta sekcja ciasnych zakrętów. Tutaj czeka nas jeszcze kilka zakrętów bezpośredniej walki. Będą się tutaj zmieniać pozycjami. Raz jeden będzie od wewnętrznej, raz drugi. Muszą uważać, bo tutaj każdy kontakt może być odnotowany i przestrzeliwuje teraz ten zakręt Grabowski, a za sobą ma już Jerzego Glaca. Glac, Lemanek, Maciejewski zbliżyli się do tej prowadzącej dwójki, więc tam się za chwilę konkretnie zagotuje.
No i proszę, Żerebiec nie odpuszcza, cały czas odpłaca Grabowskiemu. Lemanek przebił się teraz na trzecie miejsce, ale to też za chwilę może się zmienić. Lemanek obok Lemanka Glac, za Lemankiem Maciejewski. Grabowski wygląda na to, że zyskał odrobinę dystansu na tyle dużo, żeby odetchnąć przynajmniej na chwilkę w tych kolejnych zakrętach, chociaż Konrad Żerebiec nie odpuszcza. Lemanek też przyklejony do nich bokiem postawiło teraz Żerebca.
Ojej.
Odjeżdża Grabowski, Lemanek wskakuje na drugie miejsce, Żerebiec trzeci, Maciejewski, Glac. Kto będzie tam od wewnętrznej w kolejnym zakręcie? Grabowski odrobinę odetchnął, chociaż nie tak całkowicie, bo chociaż zyskał odrobinę dystansu, to tam jeszcze rozegra się walka do końca wyścigu. Prawy zakręt to jest 17, to jest ten wyboisty, szybki, ale później zacieśniający się zakręt. Tutaj będzie nieco szerszy wyjazd. Żerebiec czy Lemanek blisko bandy Lemanek, ale chyba przy dojeździe do jedynki będzie nieco przed Żerebcem. Pytanie, czy tam nie było zbyt wiele kontaktów i nie doczeka się kary. Na razie nie. Lemanek drugi, Żerebiec trzeci, Glac czwarty, Maciejewski piąty. Ale piękne ujęcia z perspektywy boku samochodu Jerzego Glaca, który jedzie za Przemkiem Lemankiem. Będzie próba ataku Jerzego Glaca. Glac, Lemanek obok siebie po raz kolejny i wygląda na to, że Jerzy Glac wskakuje na drugie miejsce.
Stać.
Uwaga, Lemanek atakuje teraz Glaca. Miałem takie wrażenie, że bardzo agresywnie jedzie. Wjeżdżają w 17 od wewnętrznej teraz. Przemek Lemanek od zewnętrznej. Jerzy Glac. Muszą tutaj bardzo uważać, żeby nie doszło do kontaktu. Blisko bandy pojechał Jerzy Glac. No i jak to się skończy? Lemanek, Glac. Jeszcze to nie jest koniec tego pojedynku. Jedynka teraz zniknął nam na sekundkę Jerzy Glac od wewnętrznej. Lemanek jednak trzeci.
Z Glacem, a nawet wyszedł na prowadzenie znowu bok w bok.
Ale i Żerebiec próbuje wykorzystać tę sytuację.
Ciasno.
Teraz będzie blisko Przemka Lemanka. Jerzy Glac drugi, Przemek Lemanek trzeci, Konrad Żerebiec czwarty. Delikatny kontakt może tutaj wyrzucić z toru dwóch, a nawet trzech kierowców, a za nimi Rybaczuk i Maciejewski.
Żerebiec, Lemanek, Glac. Nie mam pojęcia, jak ułoży się tutaj ta stawka.
A Żerebiec, ależ ostro zaatakował!
Ryzykowny bardzo manewr. Wydawało mi się, że tam jakby na moment nawet stracił kontrolę nad tym samochodem, ale utrzymał to wszystko w ryzach. No i jedzie cały czas za Lemankiem. Glac na tym zyskał, bo Lemanek musiał bardzo mocno przed Żerebcem się bronić. Kamil Grabowski jedzie po zwycięstwo. Żerebiec przed Lemankiem.
Żerebiec trzeci przed Lemankiem. Czekamy na to, kto wyskoczy z tego ostatniego zakrętu, ale się cieszy Kamil Grabowski.
Brawa, brawa.
Kamil, brawo, to było ekstra. Glac drugi, Żerebiec trzeci, Lemanek czwarty, a jednak.
Wow. Ale się działo w końcówce.